Cześć, witam, z tej strony Piotr, Railblaza Polska. Dzisiaj opowiem Wam o super nowościach na ten rok, które wkrótce będą dostępne w sklepie żeglarskim szopeneria.pl. Firma Railblaza poszła troszeczkę z duchem czasu i stworzyła produkty dla bardziej wymagających wędkarzy. Jest seria produktów, nazywa się HEXX. Są to produkty ze wzmocnionymi gniazdami i gniazdami stacjonarnymi, czyli na ten moment jest możliwość zamontowania jednego akcesoria, jednego przyrządu w jednym gnieździe. Zaczęliśmy w tym roku od uchwytów do dużych ekranów echosond do 12 cali. Są to uchwyty, tak jak jest pokazane, uchwyt obrotowy, możliwość zmiany pozycji i kątów nachylenia oraz standardowy uchwyt przykręcany do burty lub do konsoli bez możliwości regulacji. Od zeszłego roku bardzo mocno także weszliśmy we współpracę z firmą Garmin i robimy dedykowane uchwyty pod echosondy Garmin. To jest uchwyt do echosond do 10 cali maksymalnie, dedykowany do echomapy UHD i do wszystkich strikerów. Taką nowością, na którą bardzo wiele osób czekało, gdyż coraz bardziej popularniejszy i coraz postęp technologiczny pomaga w tym, że coraz więcej osób na swoich łodziach używa przetworników typu Live, jest uchwyt do przetworników Live firmy Railblaza, który jest po pierwsze bardzo kompatybilny i kompaktowy. Mocowanie na łodzi jest za pomocą jednego kliknięcia, czyli podstawę do bazy przyczepiamy na podstawie jednego kliknięcia. Jest możliwość obrotu o 360 stopni, czego wymaga przetwornik Live. Strzałeczka nam pokazuje, gdzie aktualnie przetwornik patrzy. Plus mamy specjalny tutaj dzyndzelek taki, który pomaga obracać nie tylko wokoło, ale też w poziomie. Co przy poszukiwaniu drapieżników typu sandacz, a zwłaszcza u nas niewystępujące, ale za granicą bas, jest bardzo pomocne. Sztyca w zestawie posiada praktyczny pokrowiec, gdzie po zakończonym łowieniu możemy bez problemów uchwyt sobie złożyć i schować go do torby. Tak jak wspomniałem, montaż i demontaż odbywa się na zasadzie jednego kliknięcia. Nie musimy nic rozkręcać, nic przykręcać. Jedno kliknięcie, składamy, chowamy do torby, zabieramy z sobą do domu. Tyle o nowościach na ten rok. W ciągu roku pojawi się jeszcze kilka nowych produktów, o których mam nadzieję Wam opowiem. A tymczasem zapraszam Was na stronę sklepu żeglarskiego szopeneria.pl, aby zapoznać się z wszystkimi nowościami. Dziękuję za uwagę.